Witajcie w końcu na moim kanale, ja jestem Franki i dzisiaj zapraszam Was na kolejny odcinek. A dzisiaj to są akcesoria dla pet shopów. Zapraszam! Pierwszą akcesorią jest właśnie taka torba. Jest ona z pianki, no i sprawuje się świetnie na moich pet shopach. A więc kolejna rzecz. Kolejną akcesorią jest taki telefonik. Dostałam ją od Skeyli L P S. Wpadajcie na jej kanał, subujcie ją i łapkujcie, bo ona naprawdę ma fajne filmiki. Kolejna rzecz. Kolejną akcesorią jest od taka książeczka. Jest ona niebieska i ma takie y, jakieś tam, że tak coś tam pisał. No i ma kurczaczka. Do, związana jest oczywiście ze świętami wielkanocnymi, którzy, które dzisiaj są. Jak to oglądacie, to jest trzydziestego pierwszego marca. Bo ja to oglądam właśnie. Znaczy nie oglądam, tylko um, nagrywam to, jak jest dwudziestego, znaczy nie dwudziestego, tylko trzydziestego pierwszego marca. Dobrze. A więc kolejna rzecz. Kolejną akcesorią to jest taki kluczyk. Taki kluczyk. Ym, może nagram tutorial, jak y, robię domek dla petków, taki wiecie, kartonowy. Dam wam znać, jak będę robiła. No i oczywiście kolejna rzecz. Kolejną akcesorią jest taki telefon, też z pianki błyszczący. Świetnie się sprawuje. No i jest prześliczny. Kolejna akcesoria. Kolejną akcesorią jest taki, taka książeczka żółta z niebieskim motylkiem. Tutaj są czyste kartki, bo już mi się nie chciało pisać. Czyli taki czysty zeszyt, ładny. No i piękny. A więc to było na tyle z akcesorii, które sama zrobiłam. No i jedną akcesorię dostałam od Skeyli L P S. No i teraz już będziecie mieli link w opisie do jej kanału, bo ten kanał jest super. Dlatego wpadajcie. No i będziecie mieli link w opisie. No to pa!